Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam na kanale Jasnowidz z Gdańska, czy Jasnowidz Olaf. Witam serdecznie, choć kwestia, którą chcę teraz poruszyć, nie jest do końca przyjemna, ale przyjrzyjmy się sprawie ostatnich rewelacji medialnych dotyczących pana Jacka Jaworka. Jest to znana sprawa sprzed trzech lat, która teraz najprawdopodobniej, jeśli informacje się potwierdzą, znalazła, znalazła swój finał albo znajdzie finał właśnie w poniedziałek. Ma być chyba konferencja prokuratury, w sensie jakby konferencja prasowa, we wtorek ma być sekcja, później pewnie będą wyniki sekcji, ale najprawdopodobniej zostało odnalezione właśnie ciało Jacka Jaworka, który pomimo tego, iż Krzysztof Jackowski mówił, że Jacek Jaworek nie żyje i wskazywał jakieś domniemane obszary, w których to Jacka Jaworka kazał szukać, to mimo tego wszystkiego Jacek Jaworek okazało się, że żył i że nie było go w Polsce, co wszystko jest kompatybilne z es em esem jasnowidza z Gdańska. Jednak jest jedna ważna kwestia, taka kwestia właśnie, że teraz na chwilę obecną nie udowodnię Wam poprawnych poczuć jasnowidza z Gdańska, ale obiecuję, a ci, co słuchają mnie długi czas, to po prostu wiedzą, że mówię prawdę, to mogę jedynie po prostu jakby przysiąc, jeśli można jakby przysięgać, to, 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 to mogę przysiąc, że to, co mówię, to jest prawda, że tutaj w tej komórce, dawnej komórce, to jest taka dawna komórka, starzy widzowie wiedzą, że kiedyś miałem taką przygodę, że komórka po prostu wpadła mi do jednego z gdańskich kanałów i po prostu nastąpiło spięcie i siadła i nie działa. Byłem w naprawie, ale naprawić jakby tego nie można było, ale dowiedziałem się właśnie i też Państwo mi tutaj też pisali w komentarzach, że można dane z tej komórki odzyskać. Ja nigdy, co prawda, o to się nie starałem, ale teraz po zrealizowanej wizji dotyczącej Jacka Jaworka obiecuję Wam, że powiedzmy do końca roku postaram się pójść do jakiegoś zakładu. No, z dwie, trzy stówy mogę wyłożyć, jeśli to będzie droższe, to zrobię to może w dalszej przyszłości, ale do trzech stów to zrobię to na miejscu, żeby odzyskać te metadane i tam zapewniam Was, że jest es em es, który wysyłałem w sprawie Jacka Jaworka, ale właśnie w tym przypadku nie robiłem filmu w związku z Jackiem Jaworkiem, dlatego właśnie, że poczucie e, mówiło jasno i wyraźnie, że Jacek Jaworek żyje, tak? A ponieważ Jacek Jaworek był jakby podejrzany o dokonanie potrójnego pozbawienia życia jakby ludzi na tej ziemi, dlatego właśnie ta osoba była po prostu bardzo niebezpieczna i ja sam się nie chciałem narażać na jakieś tam ewentualne nieprzyjemności, czy żeby ktoś mnie tutaj w Gdańsku szukał, dlatego po prostu żadnych filmików ani publikacji z es em esem dotyczącym Jacka Jaworka nie robiłem. Czasem tylko w es em esach, czy mm, przepraszam, w komentarzach gdzieś sugerowałem właśnie, że tak może być po prostu, że żyje i to wszystko. Ale tutaj rodzina, moi znajomi, z którymi rozmawiałem, Wiedzą, że jak się mnie pytali właśnie a propos Jacka Jaworka, to ja mówiłem, że, no, że on po prostu żyje, tak, że się ulotnił i że czułem takie coś, że po prostu on się znajdzie. Jak sprawa, jak minie ileś lat, ja mówiłem, że pięć, siedem lat mi się wtedy tak wydawało, ale wiedziałem, że minie jakiś długi czas, że to będą lata, tak, nie tygodnie, nie miesiące, ale lata, bo wtedy na tamten czas to była bardzo znana sprawa, tak, ludzie go poszukiwali, tak, myśleli, że zaraz go znajdą, może dzień, dwa, może tydzień, dwa, może miesiąc, wpadnie gdzieś, tak, ale z, z, biegu, z biegiem czasu, z miesiąca na miesiąc ta sprawa gasła, aż w końcu przygasła całkowicie. I tak właśnie ja opowiadałem właśnie, że tak się właśnie stanie, czyli kiedy już wszyscy mniej więcej zapomną o nim, to wtedy on znajdzie się. Co ciekawe, te poczucie jasnowidza, ja wam teraz przytaczam es em es-a i kiedyś jak sobie wyciągniemy go z tej komórki, to zobaczycie właśnie, że tak było, ale na chwilę obecną no niestety musicie polegać na moim słowie, ale przysięgam, że jest taki es em es, taki es em es pisałem, mam nadzieję, że uda się go wyciągnąć. To, że właśnie pisałem, że Jacek Jaworek żyje, że znajdzie się w Berlinie, tak? W Berlinie to znaczy się, że ja z kimś pamiętam rozmawiałem, tylko nie mogę sobie przypomnieć, już dzisiaj też dzwoniłem do dwóch osób, dopytywałem się, ale one też po trzech latach już ledwo to pamiętają, albo nawet nie pamiętają, ale obiecały, że sprawdzą komórki, czy może gdzieś tam w tych rozmowach, może też do nich te es em es napisałem, ale raczej no po prostu to w rozmowach jest, a nie w es em esach, tak? Ja es em es jakby sam do siebie pisałem po prostu tak, żeby był dowód właśnie w tych metadanych, tak, że takie rzeczy zostały powiedziane. I, i po prostu właśnie gdzieś w rozmowach mówiłem właśnie, że Jacek Jaworek żyje i że znajdzie się za jakiś czas, kiedy wszyscy już o nim zapomną i że, że, że znajdzie się w Berlinie, tak pisałem w tych es em esach. I opowiadałem właśnie, że on po prostu gdzieś tam jakoś, nie wiem, czy zmienił wygląd, czy, czy cokolwiek, chociaż doniesienia medialne mówią, że on nie zmienił wyglądu, ale w tych moich poczuciach ja po prostu widziałem, że on się jakoś tak specjalnie nie ukrywa, że on po prostu gdzieś robi jakieś takie fuchy, na lewo jakieś takie remonty robi, jakieś takie po prostu jakieś takie drobne prace dorywcze. Kojarzyły mi się jakieś takie remontowe sprawy, gdzieś na jakichś przedmieściach Berlina, tak, gdzie tam bardzo dużo ludzi żyje i, i raczej się go tam nie znajdzie w jakichś tam muzułmańskich dzielnicach czy jakichś innych, że raczej będzie ciężki do znalezienia. I, ale żyje, tak? I że właśnie jak już wszyscy o nim zapomną, to on się znajdzie. Co prawda mi się wydawało, że on raczej się znajdzie żywy, ale ja już tego nie zapisywałem, nie? Po prostu mówiłem, że on się znajdzie, znajdzie się w Berlinie. No, co prawda nie znalazł się w Berlinie, ale ta informacja z Berlinem się potwierdziła, to zaraz zobaczymy, tylko musimy sobie chwilkę prześledzić informację, ale zaznaczam, że dzisiaj nie mam dowodu na jasnowidzenie, dzisiaj mam tylko swoje słowo, że takie poczucia a propos Jacka Jaworka właśnie miałem, ale ich właśnie nie publikowałem z tego względu, że wiedziałem, że chłop po prostu żyje i jest niebezpieczny. Jeśli chodzi o Grzegorza Borysa, jeśli chodzi o inne osoby, takie rzeczy były publikowane, ale właśnie wyjątkiem był właśnie pan Jaworek, bo po prostu no miałem obawę, tak, że no, jeżeli wizja miałaby się sprawdzić, bo przecież może się równie dobrze nie sprawdzić, tak? Tutaj się sprawdziła większość tej wizji, to, no to wtedy, gdybym ja był takim Jackiem Jaworkiem w Berlinie i bym zobaczył, że jakiś chłop w Gdańsku mówi, że żyje w Berlinie i jakieś prace remontowe, to wszystko, to, no to bym chyba raczej do gościa się wybrał, nie? <laughs> No i tyle. Dlatego ja chciałem tego uniknąć, więc wyprzedzając fakty, po prostu nie robiłem tych filmików i tego nigdzie jakby nie upubliczniałem, nie pokazywałem ani nic. I teraz, teraz jakby ta sprawa się znalazła swój finał i to właśnie się potwierdziło. Mnie też zaciekawiło właśnie w kontekście wizji Krzysztofa Jackowskiego właśnie, że Krzysztof Jackowski obstawiał, że Jacek Jaworek nie żyje, a ja z kolei obstawiałem, że Jacek Jaworek żyje. Krzysztof Jackowski pokazywał, że jest gdzieś w lesie, że trzeba go szukać w jakichś lasach, gdzieś tam jakieś tereny wyznaczał, a ja z kolei jakby mówiłem, że on się znajdzie i że znajdzie się w Berlinie. Ale to mógł być też taki symbol, tak, który właśnie zaraz zobaczymy, że się sprawdził, jeśli chodzi o ten Berlin, bo on tam po prostu mógł przebywać, a moim zdaniem po prostu przebywał. I właśnie jest taka kwestia, że też to jest ciekawe właśnie, że była taka sprawa z Grzegorzem Borysem, tym co w Gdyni szalał, tak, to Krzysztof Jackowski też obstawiał, że on żyje, to ja z kolei wtedy mówiłem, że nie żyje i nie żył już pierwszego dnia, kiedy miała miejsce akcja w Gdyni z Grzegorzem Borysem, a Jacek Jaworek właśnie Krzysztof Jackowski mówił, że nie żyje, a ja z kolei odwrotnie mówiłem, że żyje właśnie, tak, i że znajdzie się, ale za długi, długi czas. I ten długi czas właśnie nastał i mam nadzieję, ja już dzisiaj straciłem naprawdę dwie godziny, werytowałem wszystkie es em esy, ale komórka, którą dostałem od widza, dostałem ją chyba w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wtedy właśnie, wtedy ta komórka wpadła mi do wody właśnie i, i po prostu, i, a to jest sprawa z Jaworkiem, jest sprawa sprzed trzech lat, nie? Więc ona jest w tej wcześniejszej komórce, no i nie mogę wam tego udowodnić, dopiero jak te metadane z tej komórki wyciągnę. Mam nadzieję, że się uda po prostu, bo to będzie niezłe dopięcie właśnie, że wizja z Grzegorzem Borysem się sprawdziła i wizja z Jackiem z Jaworkiem też się sprawdziła. No i niestety panu Krzysztofowi Jackowskiemu wizja z Grzegorzem Borysem się nie sprawdziła i wizja z Jackiem Jaworkiem też się nie sprawdziła. No tak po prostu czasem bywa, nie? Tak samo jak w największych poszukiwaniach w historii Polski też wizja Jasnowidza z Gdańska się sprawdziła, a wizja Krzysztofa Jackowskiego się nie sprawdziła. No takie są po prostu fakty, z faktami się nie dyskutuje. Teraz zobaczmy po prostu krótki artykuł, tutaj mamy właśnie z Onetu. Z Onetu czy z T V N-u zaraz, bo to nie, tu w Onet Wiadomości podaje źródło, tak, widoczne też jest na górze i to są nieoficjalne informacje z wczoraj, z godziny trzynastej i tu mamy właśnie Jacka Jaworka, Jacka Jaworka i został znaleziony przy szkole w Dąbrowie Zielonej na Śląsku. Należą najprawdopodobniej do Jacka Jaworka. Te pozostałości potwierdziły to wyniki badań D N A. Dowiedział się T V N dwadzieścia cztery. W piątek na miejscu pojawił się prokurator, który zajmował się sprawą poszukiwanego od lat mężczyzny. On został znaleziony rano, chyba o szóstej rano przez pracowników, ale sam odszedł chyba dzień wcześniej albo dwa dni wcześniej, dokonał właśnie tego czynu, czyli właśnie użył broni palnej Wykonał chyba jeden strzał, taki, żeby sprawdzić, żeby broń działa, czy broń działa, a potem drugi strzał, który z kolei właśnie już pozbawił go pobytu na tym świecie. Tu mamy właśnie, że według ustaleń Roberta Zielińskiego z portalu, portalu T V N dwadzieścia cztery są już wyniki badań D N A odnalezionych po prostu pozostałości mają potwierdzić to, że jest to Jacek Jaworek. W piątek na boisku w Dąbrowie Zielonej, czyli zaznaczam, nie w lesie, jak mówił Krzysztof Jackowski, tylko właśnie na boisku w Dąbrowie Zielonej w powiecie częstochowskim znaleziono właśnie tego mężczyznę z, no, z tym czymś jakby w głowie. Został odkryty rano, pracownicy porządkujący teren wokół szkoły, tak, znaleźli i miał też znajdować się właśnie no, ten klamka. Ja tak staram się zmieniać język, bo YouTube strasznie będzie banował ten film. I teraz mamy właśnie, że wstępne ustalenia przeprowadzone z udziałem biegłych z zakresu medycyny sądowej oraz balistyki wykazały, że mężczyzna no, odszedł z tego świata na swoją własną prośbę, leżał twarzą do ziemi, był w klapkach, czyli musiał pokonać jakieś bliskie miejsce lub też po prostu ktoś go przywiózł, tak. I ten, spójrzmy może sobie, gdzie jest ta Dąbrowa Zielona. Tutaj specjalnie wziąłem mapę i weźmy sobie, wpiszmy Dąb... Aha, zaraz, kurczę. Co jest? Dąbrowa Zielona. Działa to czy nie działa? <laughs> Dąbrowa Zielona. O, jest, działa, ok. O, właśnie, ok, czyli to jest przy Częstochowie. Dobra, czyli to jest ta Dąbrowa Zielona. Sekundkę, muszę tutaj oddalić. To jest Dąbrowa Zielona, tak? I to jest pod Częstochową, czyli to jest ta miejscowość właśnie, gdzie został znaleziony. I tu widzimy właśnie, nie ma lasu, tak? To nie jest miejscowość w lesie, bo są miejscowości w lesie, w górach, nad morzem. To jest miejscowość, gdzie dalej są lasy, jest dość dużo pól, lasy są w większej odległości i tyle, tak? Akurat większość obszaru dookoła jest bez lasu. Nie wiem akurat, gdzie Krzysztof Jackowski wskazywał te obszary, musiałby pokazać, po prostu przyznać się pokazać, gdzie po, mówił dwa lata temu, że, czy trzy lata temu, że powinno się szukać Jacka Jaworka. No niestety nie znaleziono, nic by tam nie znaleziono, bo po prostu on cały czas żył, tak? A Krzysztof mówił, że nie żyje i tam trzeba by szukać właśnie jego pozostałości. I teraz jeszcze jest kwestia, zaraz może wróćmy do artykułu. I tu mamy właśnie, czytajmy może dalej, sekundkę, bo tutaj coś zamula ta komórka. Jak podaje stacja, śledczy przypuszczają, o i to jest dość ważne, śledczy przypuszczają, że Jacek Jaworek wrócił do kraju z Niemiec, z Austrii lub Niemiec, gdzie ukrywał się przez lata. Po dokonaniu właśnie tego pozbawienia, pozbawienia po prostu przebywania na tym planecie trzech innych pozostałych osób i ukrywał się jakby pracując dorywczo. I tak właśnie było w moich wizjach, że on właśnie żyje, pracuje dorywczo, no mi się kojarzyło, że w Berlinie, po prostu w Berlinie. No tutaj czytamy w artykule właśnie, że wrócił do kraju najprawdopodobniej z Austrii lub Niemiec. I tyle. Te informacje są zawarte w tej komórce. Mam nadzieję, że uda mi się to ten i to będzie dowód właśnie na jasnowidzenie, dowód właśnie na to, że wizja, jakby mm, poczucie było natchnione, było prawdziwe, że nie jak Krzysztof Jackowski mówił, że nie żyje, tylko właśnie żyje, a teraz dopiero od tych dwóch, trzech dni faktycznie nie żyje, tak? Ale wtedy, kiedy był pisany S M S te dwa, trzy lata temu i wtedy, kiedy Krzysztof Jackowski mówił, to właśnie akurat znowu, tak samo jak z Grzegorzem Borysem, poprawna okazała się wizja tylko jednego jakby jasnowidza, no bo nie mogą być dwie poprawne, tak, że żyje lub nie żyje, tak? No musi być jedno albo drugie, nie? <laughs> I tyle. Dobrze, i tutaj mamy właśnie, że na miejscu prokurator i siostra Jacka. No już nie będziemy w to wchodzić głębiej, to, było, to są wczorajsze informacje, teraz są już pewnie bardziej zaktualizowane. I tyle. No te D N A to się okaże chyba, chyba dopiero w poniedziałek. I tyle. O, tu jest właśnie, że kilka kilometrów od domu w Borowcach, gdzie miało dojść właśnie do tych wydarzeń. Może zobaczmy tutaj właśnie, o tutaj w ogóle zobaczmy, o co chodzi, tak? To jest właśnie Jacek Jaworek. No i tyle. Ja po prostu cały czas czułem, że on po prostu żyje i czułem, że jest za granicą, że jemu się udało. Tylko ja teraz nie wiem, czy ja pamiętam, że to obstawiałem, że jemu chyba się udało albo po dwóch dniach, czy po dwóch godzinach, albo dwóch dniach, albo dwóch miesiącach, już nie dwóch tygodniach, ale dwóch miesiącach przekroczyć granicę właśnie polsko-niemiecką. Albo może faktycznie bardzo szybko po dwóch godzinach mu się udało, zanim tam pierścień jakby, jakby, no jakby obławy się zamknął, tak? I bo to też, też była obława, tak, tylko właśnie tak samo jak za Grzegorzem Borysem była obława, a no tutaj ona miała sens, chociaż nie udała się tak, a w przypadku Grzegorza Borysa była największa obława w historii Polski. dziewięćdziesiąt siedem procent Polaków uważała, że Grzegorz Borys żyje, a ja mówiłem, że nie, nie, że nie żyje, tak, że już tego pierwszego dnia już nie żył. To wszystko się sprawdziło właśnie, tak? Na złość właśnie tam pana Glanca i pana Krzysztofa, bo oni mówili właśnie, że, że żyje i tam gdzieś mówili, gdzie niby ma się niby znajdować, a ja po prostu mówiłem, że zapadł się, tak, no i okazało się, że on się zapadł w to bagno bardzo blisko tego domu w Gdyni. I tak samo to jest z Jackiem Jaworkiem, właśnie była wizja właśnie, że, że żyje po prostu tak i że gdzieś tam pracuje właśnie i to się wszystko sprawdziło, ale to zobaczymy dopiero właśnie, jak uda mi się odzyskać dane, metadane z tej komórki. O, i to jest właśnie ten dom w tych Borowcach chyba, a to miejsce znalezienia i tyle. Możemy zobaczyć może, gdzie są te Borowce i na tym skończymy, żeby nie zabierać Państwu dużo czasu. Może wpiszmy sobie Borowce. Borowce, o i to jest właśnie, zobaczmy, yy, zaraz jak to zrobić, żeby, o jest, to są borowce, tu są borowce, czyli to jest, tu właśnie jest miejscowość, która jest całkowicie otoczona lasami i tak dokładnie Krzysztof Jackowski mówił właśnie, że on tam gdzieś się udał, jeśli dobrze pamiętam, na północny wschód i gdzieś tam właśnie kazał szukać właśnie ewentualnie ciała, tak, no ale wtedy ciała nie było, bo wtedy jeszcze żył, tak. O, tu jest Dąbrowa Zielona, przepraszam, bo to, do tego zmierzałem, tak? Czyli tu są właśnie borowce, one są całkowicie otoczone lasami, tak? Proszę zwrócić uwagę, i Krzysztof Jackowski właśnie mówił, że w lesie, a tu z kolei jest Dąbrowa Zielona, jak na złość właśnie jest kompletnie pozbawiona lasów, tak? Dąbrowa Zielona, borowce. Borowce faktycznie borami są otoczone, Dąbrowa Zielona jest tylko z nazwy, chyba że łąki i pola są zielone. I tyle. Tak to wygląda, więc jakby tak samo właśnie też w przypadku wizji Krzysztofa dotyczącej Grzegorza Borysa, również Krzysztof wskazywał, że Grzegorz Borys jakby chowa się w jakimś obszarze, gdzie nie ma ani jednego drzewa, jest, są opuszczone jakieś tam baraki, jakieś pustostany właśnie, jakieś gruzy, tak, nie ma żadnych drzew i, i po prostu i tam się ukrywa Grzegorz Borys, żywy, tak, a właśnie było kompletnie odwrotnie. Ja już Wam kiedyś pokazywałem, tak, że Grzegorz Borys został znaleziony właśnie, właśnie gdzie to było? Tutaj właśnie, o, tu z daleka widać, w tym dokładnie miejscu, tak, i są tam miliony, miliony drzew dookoła i tyle. To po prostu po drugiej stronie wydarzeń w Gdyni, tak, zapadł się, więc jakby wizja, że nie ma ani jednego drzewa i, i, i pustostany, budynki, gruzy, no to, to nie, to nie ma pustostanów, budynków, gruzów, to jest po prostu bagno i las, nie? E, tak to wygląda e, i właśnie, e, no i tak się rozwiązuje sprawa właśnie e, z Jackiem Jaworkiem, e, no ale właśnie no nie mogę tego właśnie udowodnić, bo nie ma tego es em es-a, bo ja tego właśnie nie publikowałem, z tego względu, że miałem po prostu takie osobiste obawy, jeśli chodzi właśnie o tą kwestię. I tyle. To może zakończmy. Aha, bo tu znowu te borowce z tymi lasami właśnie, no ale to tutaj jest ta Dąbrowa Zielona i te borowce. I tyle. Hipotez jest dużo, co mogło się wydarzyć, tak? Bardzo możliwe, że... A, ja tutaj też rozmawiałem z przyjacielem, właśnie tak byłem ciekaw właśnie, dlaczego w tym miejscu on się zjawił, że co, jakoś go emocje wzięły, czy, czy o co chodzi. Ale bardzo ciekawe spostrzeżenie mój kolega Mateusz powiedział, że może po prostu tam miał schowaną klamkę, nie? Że może jak uciekał, to nie chciał przemieszczać się z bronią, może nie chciał przez granicę, może cokolwiek innego, może tam po prostu niedaleko domu gdzieś miał schowaną klamkę, tak? Bo w tych borowcach to on żył i dokonał tej zbrodni, tak? W Dąbrowie Zielonej z kolei sam pozbawił siebie życia, ale gdzieś tu po drodze mógł właśnie schować tą broń która nie została odnaleziona przez te trzy lata i wrócić w to miejsce, bo wiedział, że tam ma tą broń, tak, że w sklepie z bronią już na, na pewno byłby mocno zweryfikowany, więc pewnie nikt mu nie sprzedał i po prostu tam właśnie mógł wrócić do dawnej broni, wyciągnąć ją i ją użyć właśnie, bo na przykład nie chciał skorzystać ze sznurka czy z czegoś innego, tak, tylko chciał w miarę bezboleśnie i dlatego właśnie cofnął się w dawne rejony, tam właśnie skorzystał z tej broni, no i tyle, tak, i, i, i pozbawił siebie życia, tak jak trzy inne osoby, tak. Smutna sprawa, ciężka, ale no ja to robię jakby po to, żeby jakby zadokumentować, żebyśmy to dobrze zapamiętali. Ja to bardzo dobrze pamiętam, minęły trzy lata, ale dobrze pamiętam tą wizję. Dokładnie tam padało właśnie, że żyje, że znajdzie się w Berlinie, tak, i to wszystko, więc jakby y, ostateczny dowód zobaczycie, myślę, że za pół roku, za dwa, trzy miesiące po prostu, y, lub jak będę miał chwilę czasu, to po prostu oddamy do jakiegoś serwisu. No mam nadzieję, że te metadane przetrwają. No ktoś z Was pisał właśnie, że, że es em esy można odzyskać. No mam nadzieję, że z tymi metadanymi, że to będzie pokazane na przykład, że tam, nie wiem, piątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego napisałem takiego es em esa, tak, i, i, i właśnie o tej treści, tak, że, to, że tam będzie jakby ta zaklęta ta informacja, że to było te trzy lata temu powiedziane, a nie teraz, tak. No i tyle. No więc jak ktoś wierzy mi na słowo, to bardzo dziękuję, a jak ktoś nie wierzy, no to niech spojrzy na te filmy, gdzie niepotrzebne są es em esy, bo one są jakby powiedziane są rzeczy zawczasu, a potem, przepraszam, się wydarzają, nie? Yy, dobra, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Może dzisiaj nagram jeszcze jedną audycję. No straciłem chyba z dwie godziny szukając tych es em esów z Jackiem Jaworkiem, ale zrozumiałem, że to jest niemożliwe, że one są, że to jest sprawa sprzed trzech lat, a nie dwóch lat i no szkoda, szkoda, że tak bez es em esów, z takim jawnym dowodem, że znowu jakby wizja Jasnowidza z Gdańska jest prawidłowa właśnie, no i tak Bóg sprawił, że z kolei wizja Krzysztofa Jackowskiego jest nieprawidłowa, ale to nie znaczy się, że jakieś inne wizje Krzysztofa Jackowskiego są prawidłowe i ten, tak. Ja tylko po prostu porównuję w tym kontekście, żeby po prostu gdzieś, żeby osoba, która głosi imię Jezusa Chrystusa, że wizję, żeby to po prostu jakby działało na chwałę Pana Jezusa Chrystusa i pokazywało właśnie, że ktoś, kto głosi nauki niezgodne z Panem Jezusem, że właśnie tutaj jest jakby nie udało się, a tu jak ktoś głosi nauki Pana Jezusa, udało się. I dzięki Bogu, chwała Bogu, dziękuję Panu Bogu za to i oby więcej natchnień Ducha Świętego, chociaż z drugiej strony ja już tak wam powiem, że ja uciekam od tych przeczuć jakby i ten, uciekam już jak prorok Jonasz i ten, tak? I tyle. <laughs> Chyba że jakaś wielka ryba mnie połknie i wypluje na, na, na brzeg jakiegoś tego, jakiegoś akwenu wodnego, to wtedy może, może będę dalej gdzieś to czuł, a tak mam po prostu, jestem jakby zamęczony, tyle rzeczy do robienia. Ja tylko staram się stare jakieś tam audycje wam pokazywać. Tak czy inaczej, dzięki wam za uwagę, napiszcie, napiszcie co o tym sądzicie. No szkoda, że nie mogę udowodnić tej wizji z Jackiem Jaworkiem, ale no po prostu mówię wam na słowo, że taka wizja była. Fajnie, cieszę się, że się sprawdziła, że po prostu że ja mówię tylko o swoim poczuciu, jakby, że w sensie cieszę się, że ta wizja była prawidłowa, jakby, tak, czyli okazało się, że ta wersja jest prawidłowa, że żył, tak, że w Berlinie, czyli właśnie jak tutaj czytaliśmy, że wrócił albo z Austrii, albo z Niemiec, tak, no u mnie, u mnie w ogóle wyskoczyło, że w Berlinie, kto wie, może później w toku sprawy, może wyjdzie gdzieś jakieś nowe fakty, tak, że faktycznie był w Berlinie. To byłby już zupełnie strzał w dziesiątkę w tym momencie. No i tyle. No i znalazł się, po prostu, bo ja, było, ja, ja też mówiłem, że znajdzie się, znajdzie się, tak jak już wszyscy o tym zapomną, to on znajdzie się. No i się znalazł, nie? No, ale czy znajdzie się po tamtej stronie, to już w gestii Boga, czy co tam z nim będzie. Panie Boże, świeć duszom, których Jacek Jaworek zbawił życia, wszystko zgodnie z Twoją wolą. Panie Boże, jakby działaj tak, jak Ty żądasz, tak jak Ty rozkazujesz, tak jak Ty po prostu jakby ustawiasz ten cały świat, obdarowujesz swoim natchnieniem, to Ty decydujesz, to Ty wykonujesz sąd nad Jackiem Jaworkiem, zaopiekuj się duszami, które odeszły właśnie w wyniku jego działalności i wszystkimi zmarłymi. Niech światło Chrystusa będzie zawsze z nimi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. To taka krótka modlitwa. Dziękuję, do zobaczenia z Panem Bogiem. Cześć.